Nie zwalniając tempa, kolejny samochód dostępny od ręki. Grupa AutoCentrumLis, salon Renault Kalisz. Nazywam się Magdalena Piekarska i mam przyjemność zaprezentować Państwu kolejny samochód Renault Megane, wersja hatchback, tutaj w kolorze biel alpejska. sto czterdziestokonna benzyna w połączeniu ze skrzynią manualną, wersja wyposażenia Limited. A co to oznacza? Sprawdźmy. Tak jak wspomniałam, wersja wyposażenia Limited. Siedmiocalowy ekran wskaźników zegarów, skórzana kierownica multimedialna, sterowanie komputerem pokładowym, zestawem głośno mówiącym, regulatorem ogranicznikiem prędkości, sterowanie radiem pod kierownicą. Jeżeli chodzi o radio, siedmiocalowy dotykowy ekran z wbudowaną nawigacją. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, funkcja eko, funkcja auto start stop, automatyczny hamulec postojowy i tak jak wspomniałam tutaj skrzynia sześciobiegowa manualna, sto czterdziestokonna benzyna. Patrząc jeszcze na design tego samochodu, rzeczy, na które przede wszystkim zwrócimy uwagę, to wykończenia foteli ze skóry ekologicznej oraz dodatki w kolorze czarnego karbonu. A jak wygląda bagażnik? Sprawdźmy. Hatchback z ponad czterysta litrami bagażnika. Bardzo fajny wynik. Jeżeli spojrzymy na niego z zewnątrz, bardzo wyraźne światła, dzięki czemu jesteśmy bardzo dobrze widoczni na drodze. Podsumujmy ten samochód. Kolor biel alpejska, silnik sto czterdziestokonna benzyna ze skrzynią manualną, wersja wyposażenia Limited. Najważniejsze rzeczy tego samochodu: czujniki parkowania przód, tył, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, skórzana kierownica, wszystko, co tak naprawdę wymagamy od naszego samochodu na co dzień. Samochód dostępny u nas w salonie od ręki. Już jutro może być Państwa. Ulica Łódzka siedemdziesiąt jeden Kalisz, Grupa AutoCentrumLis. Ja nazywam się Magdalena Piekarska. Bardzo chętnie zaprezentuję Państwu ba- bardziej szczegółowo ten samochód u nas na miejscu, czy też chociażby telefonicznie. Serdecznie zapraszam do kontaktu.